Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w podcaście Jeden, drugi i ten trzeci. Jestem z Wami ja, Sebastian, oraz jest ze mną
Ja witam serdecznie, Ernest. Tak, witam. Znowu jestem na dziwnym dźwięku i znowu jestem szynszylem. Witam Państwa.
tak, powrót Szynszyla. <laughs>
Tak, przynajmniej na YouTube'a, no na Spotify tylko słychać, że mikrofon znowu inaczej brzmi.
Dokładnie. I tylko to takich zmian to tak tyle. Witamy już, kurde, już w 20 chyba piątym odcinku naszego podcastu. To już sporo ich nawet wyszło, jak na nas. I z zaskoczeniem dzisiaj w tym tygodniu już drugi raz. Lubimy zaskakiwać, lubimy nowe zmiany.
Tak, tak.
Specjalnie wszystko dla Was.
Tak, ale mamy też bardzo dobry powód, żeby zacząć właśnie w tym tygodniu. I to jest w zasadzie pierwszy i główny temat, który dzisiaj poruszymy, czyli proszę Państwa, wczoraj, a w zasadzie dzisiaj w nocy, znaczy z naszej perspektywy dzisiaj w nocy, dla Państwa wczoraj wyszedł zwiastun drugi i ostatni do nowego Spidermana No Way Home, czy też jak to po polsku zostało przetłumaczone, Bez drogi do domu.
Dokładnie tak. Jest to oczywiście kontynuacja serii Spidermana tego nowego.
Marvelowskiego, tak.
Marvelowskiego, dokładnie. I jest dużo powrotów po prostu takich starych postaci. Takich starych, starych.
Tak, no film generalnie będzie dosyć ważny dla całego MCU, tego nowego, to znaczy zacznie się multiversum, które będzie jeszcze bardziej rozszerzone w solowym filmie Doktora Strange'a, ale na to też pewnie przyjdzie czas w tym podcaście. Przede wszystkim Spider-Man nam właśnie, tak jak Seba powiedział, no, powrócą bardzo znani i powiedzmy, że lubiani bohaterowie, antagoniści z wszystkich poprzednich filmów o Spider-Manie, czyli tym pierwszej trylogii z Tobey Maguire'em i prawdopodobnie też sam Tobey Maguire, ale na razie w zwiastunie nigdzie tego nie widać, nie widać żadnego innego Spidermana za wyjątkiem Toma Hollanda. No i z niesamowitego Spidermana będziemy mieli na pewno antagonistów, bo ich można w zwiastunie zobaczyć. Zwiastun, bo może ja pierwszy się tutaj wypowiem, tak naprawdę jest rozszerzeniem tego pierwszego zwiastuna. Nic wielkiego, nowego się tak naprawdę nie dowiadujemy. Ja jestem nawet w stanie obstawić, że to, co widzimy w tym zwiastunie, to są w zasadzie jedne z pierwszych rzeczy, które zobaczymy w filmie. I nie ma tam nic, nic więcej, nic dalej. No może coś będzie z, nie wiem, z powiedzmy pierwszej połowy tego filmu.
Natomiast wiele rzeczy na pewno jest przed nami. Fajnie, bo to bardziej nam ten zakres tego, co chce Marvel wyhypować, nam poszerza. Natomiast no, dla mnie i tak całe to mięsko no, będzie już bezpośrednio właśnie w kinie. Nawet nie chce mi się na 5000 sposobów analizować tego zwiastuna, chociaż na pewno już są takie osoby, które ten zwiastun rozłożyły na czynniki pierwsze.
Pewnie tak jest.
Koniec. Tak.
Dobrze. Nie wiem, czy ja coś tutaj mogę więcej od siebie dorzucić po tym zwiastunie, bo to tylko zwiastun, więc nie ma tam za dużo dedykowania. Na pewno wiem, że było na początku mówione właśnie, że będzie nasz słynny doktor Octopus.
Tak.
Nie wiem, czy były wzmianki o tych pozostałych tam antagonistach.
Bądź tylko, że były przecieki, że będzie no sześciu antagonistów. O tak.
A, tylko tyle. O, no i w pierwszym zwiastunie na pewno nie byli pokazani. Tutaj w tym zwiastunie zostali chyba wszyscy pokazani, bo jest właśnie doktor Octopus,
Tak. Green Goblin?
jest Goblin, jest Sandman, był jeszcze Człowiek Piaskowy.
Sandman? No to właśnie Sandman.
A, no to Sandman, no. I Elektro, na pewno Jaszczur.
Elektro? Ten jaszczur, tak. Brakuje nam piątego tutaj.
No tak, ten, no, szóstego, no.
Szóstego, przepraszam. Boże.
Także na przykład jak dla mnie jest to super wiadomość. Jak Octopusem się dowiedziałem, to już byłem przeszczęśliwy i cieszę się, że jest właśnie ten Człowiek Piasek, bo jego też jakby polubiłem go w miarę.
No nie, no na końcu był jednak bardziej pozytywną postacią w sumie niż negatywną.
No dokładnie, tak.
Więc jak najbardziej. No nigdzie oficjalnie w trailerze jakby nie widać, czy mamy tą trójkę Spider-Manów w tym filmie, czy nie. I to w zasadzie z punktu widzenia PR-owego bardzo dobrze, że nam <laughs> zwiastun nie odpowiada na te pytanie. Co jeszcze chciałem ci powiedzieć, to no, powiem ci, że już widziałem filmiki na YouTubie, gdzie masz na przykład tam 34 rzeczy, które przegapiłeś w zwiastunie <laughs> Spidermana, nie?
Wspaniale.
Więc tak, jest mnóstwo tych rzeczy, jakichś tam smaczków, no ale oczywiście to trzeba klatkować jedno po drugim i ten zwiastun oglądać.
Mhm.
Ja go obejrzałem tylko kilka razy. Jestem ciekawy, ty go oglądałeś po polsku czy po angielsku?
Po angielsku.
Po angielsku. Kurczę, jestem ciekawy, jak wypada dubbing, bo ten pierwszy zwiastun niezbyt mnie kupił, jeżeli chodzi o dubbing.
Nie wiem, wolałem jednak po angielsku. Lepiej mi się wczuć po prostu tam. Lepiej czuję tą historię.
Tak.
Tak, zdecydowanie, ja też. No, nie, no ale generalnie zapowiada się to dobrze, no wygląda to bardzo fajnie. Jeżeli Doctor Strange będzie tylko i wyłącznie większym, lepszym rozszerzeniem tego, co zobaczymy już w No Way Home, to no myślę, że to będzie naprawdę coś fajnego do oglądania. Dla fanów komiksów to będzie super, naprawdę fantastyczne przeżycie, widząc na przykład wiele postaci, które były po prostu w innych filmach. Nadal nam pozostaje niewiadoma Venoma na przykład w tym filmie, no bo kto wie. Teraz w ogóle jako ciekawostkę mogę ci powiedzieć, że są dokrętki do Doktora Strange'a, więc kto wie, może tam Tom Hardy coś już tam tworzy, <laughs> nie wiadomo. No ale z drugiej strony Marvel często ma dokrętki do swoich filmów, więc to nie jest aż takie super novum. Nie no, ale wygląda dobrze. No ja jestem bardzo naszykowany na premierę. Bardzo naszykowany na premierę.
Tak, i pewnie pójdziemy razem na tą premierę i wtedy sobie ładnie, tak w cudzysłowie zrecenzujemy ten wspaniały film, mam nadzieję. <clears throat>
Dokładnie. Możemy nawet zrobić dwa odcinki bez spoilerów i ze spoilerami. <laughs>
O, może się tak uda, może będzie ciekawie.
Dokładnie.
Tak, przypominam tylko, że film wychodzi 17 grudnia.
Tak.
Tak?
I nie jesteśmy wcale tak na końcu.
Nie pomyliłem premiery?
Nie, nie, dobrze powiedziałeś.
Dobrze, no to się cieszę.
Dobrze. Ja teraz może przejdę sobie
Dobrze, no to no dobrze.
tak, do właśnie filmu, o którym ty mówiłeś na ostatnim podcaście, którego ja nie oglądałem i przez ten czas zdążyłem nadrobić, czyli Czerwoną Notę. I będzie
Zapraszamy do poprzedniego odsłuchania odcinka, żeby się tam ładnie o tym wszystkim dowiedzieć.
jak najbardziej. Ja tylko naprostuję na początku, że się pomyliłem i Czerwona Nota jest top 1 w 94 krajach, jeżeli chodzi o Netflixa, natomiast tam 193 i więcej to były regiony. Nie wiem, na jakim zasadzie, bo to nie są regiony na zasadzie tam Afryka, USA i tak dalej, no bo to by było za mało. No ale takie jest wyrażenie, więc nie wiem, co ono oznacza. Natomiast jeżeli chodzi o ilość krajów, gdzie to jest top 1, to aż 94 kraje.
Czyli bardzo, bardzo dużo.
Więc sporo. Tak, no w ogóle on jest fantastycznie oglądany. Mam nadzieję, że nie było nic słychać, bo jakieś powiadomienie <laughs> mi wyskoczyło.
Nie, nie słychać. Ja przynajmniej nie słyszałem.
Dobrze. Co mówiłem? A, że... Nie, co mówiłem? <laughs>
<laughs> Że film jest dobrze oglądany w tych krajach, tak?
A, tak. I z tego, co teraz dobrze chyba zapamiętałem, to 148 milionów godzin spędzono na odtwarzaniu tego filmu.
Tak, tyle też pamiętam, że mówiłeś mi.
Tak, więc jest to no, ogromna wartość dla całym Netflixie, tym bardziej, że druga pozycja, to jakiś świąteczny film, ma chyba 58 milionów odtworzeń i jest na miejscu drugim, więc no to jest deklasacja, jeżeli chodzi.
Czyli to praktycznie trzykrotnie z wyższym wynikiem.
Tak, no Ogromny, ogromny wynik. No i teraz moje krótkie podsumowanie tego. Zachęciłeś mnie wczoraj bardzo i ja powiem ci, że nawet dałbym temu filmowi w swojej skali ocenę 7 na 10.
O, to lepiej niż ja.
Tak, z tego względu, że rzeczywiście zgadzam się. Sam film to jest 6 na 10, ale za tą obsadę, która ma trzech naprawdę dużych aktorów, którzy równie dobrze mogliby ten film mieć solowy tak naprawdę, no mają ich wrzuconych i to dobrze, dobrze współpracuje, to jest raz. A dwa, no ten film ma taki swój humor i ma dużo takich nawiązań, jak na przykład, no nie wiem, Ryan Reynolds, który sobie gwiżdże motyw przewodni Indiana Jonesa,
Tak, też to wychwyciłem to.
co mnie bardzo ujęło. No ma wiele takich po prostu bardzo prostych, ale przyjemnych momentów. I teraz to, co chciałbym powiedzieć, ponieważ na Filmwebie na przykład no, polskim zbiera ten film bardzo skrajne opinie. Od takich, którzy są zadowoleni, po takich, którzy jadą no, najgorzej jak się da. Ten film, ja nie wiem, czego ludzie oczekiwali po tym <laughs> filmie, to znaczy ja byłem dosyć negatywnie nastawiony, patrząc na to, jak wyglądały zwiastuny, patrząc na to, że The Rock zawsze gra tak samo swoje postaci. Nie wiedziałem, czego się za bardzo spodziewać i nie sądziłem, że to będzie coś rewelacyjnego. Natomiast film mnie pozytywnie zaskoczył. Ma wiele dobrych zwrotów akcji. W takich momentach, po których dzieje się tyle, że nie jesteś aż tak gotowy na to, że coś tutaj się wydarzy aż takiego, co tak odwróci nam tutaj sytuację i zmieni postrzeganie danych postaci. I to jest plus. Oczywiście można powiedzieć, że to były przewidywalne zwroty akcji, ale myślę, że przy tym natłoku ilości rzeczy, które się tam dzieją, jest to naprawdę całkiem sensownie wyważone. To jest raz. Znaczy w sumie tych punktów to miałbym mnóstwo tutaj, ale naprawdę jest to dobry film, jest to film jednak bardzo familijny, tak, dla rodzin. Nie ma się tutaj co spodziewać jakichś niesamowitych historycznych odwołań. Ten film przede wszystkim, co bym tutaj go tak chciał określić, to jeżeli chcemy uwierzyć w to, co się tam dzieje, to jesteśmy w stanie to uwierzyć. Natomiast absolutnie ten film nas do tego nie zmusza. W przeciwieństwie do na przykład Szybkich i Wściekłych, którzy robią niesamowite rzeczy, ale wszyscy tam twardo udawają, że to jest bardzo na serio i to jest bardzo na poważnie i to się dzieje. To jest tu, to jest z nami. Tutaj nawet same postacie w tym filmie bardzo lekko traktują to, co się dzieje i właśnie jest dużo żartów. Rzeczy takich, można powiedzieć, wyciągniętych wręcz z Disneya, nie? Które mają rację bytu. Więc generalnie 7 na 10 i serdecznie polecam, warto sobie zobaczyć, nawet jako ciekawostkę dla samych aktorów, bo obsada naprawdę dała radę.
Ale się rozwinąłem, Boże.
Tak, bardzo pięknie, ładnie doprecyzowałeś to, co ja wczoraj już, no, na ostatnim podcaście.
<laughs> Tak, w sumie powtórzyłem to, co powiedziałeś dosyć, ale no chciałem się wygadać.
Tak, no ale mamy twoją opinię, czyli nie jestem takim złym oceniatorem.
Oceniaczem, <laughs> krytykiem.
Oceniaczem, o, dziękuję.
<laughs>
Filmów, więc bardzo podobnie mamy.
Tak, a może się mylimy, <laughs> słuchaj, może żyjemy w błędzie.
Tego nie wiadomo, po tylu negatywnych opiniach nigdy nic nie wiadomo.
Tak.
Dobrze. A skoro jesteśmy już w tym filmowym takim akcentem mamy, to skoro mamy swoje top 5 gier tygodnia, <clears throat> to dla Państwa specjalnie będziemy też zapowiadać premierę jednego z filmów. Ja jednego i Ernest też jednego tam swojego wybranego.
Tak, będziemy sobie wybierać. Chociaż biorę pod uwagę, że czasami może nam się taki sam wybrać, no bo przy jakichś dużych premierach to bardzo możliwe, że nam się coś zdubluje, nie?
Tak, dlatego po prostu będę miał w zapasie w razie W jakiś drugi najwyżej.
Dobrze.
Dobrze, chcesz zacząć, czy ja mam zacząć? Jak tam wolisz?
Wiesz co, tak, ja może zacznę, bo jak już się tak rozwinąłem w tym gadaniu, to tylko raz, dwa to powiem.
Mhm. Proszę cię bardzo.
Film, na który ja chcę zwrócić uwagę, to film, który będzie miał premierę, jeżeli się nie mylę, w ten piątek, czyli Kurier francuski z Liberty, Kansas Evening Sun. Bardzo długi tytuł. Tak mówiąc bardzo pokrótce, jest to film, który oddaje hołd gazetom, magazynom, no jakby tej prasie po prostu prasie papierowej. Szczególnie, tak jest przynajmniej wskazanie na Filmwebie, więc tym się posłużę. Jest to taki hołd dla New Yorkera i dla jego przede wszystkim redaktorów, osób, które pisały tam artykuły i felietony. No kiedyś miało to zdecydowanie większe znaczenie niż teraz, chociaż oczywiście dziennikarz prasowy nadal jest jako tako dosyć poważanym, powiedzmy, zawodem. Natomiast cały film opiera się na tym, że jest tam wymyślona redakcja wymyślonej gazety, jej główny redaktor, taki no jakby, no nie wiem jak to, zgubiłem określenie, no ale taki tam jakby prezes, prawda, tej gazety, która ma swoją siedzibę we Francji, umiera i jemu w tym ostatnim magazynie składa się hołd i jest to podzielone na takie, powiedzmy, jego okresy życia. I to wszystko jest rozbite w tym filmie. Obsada jest fantastyczna. Obsada jest naprawdę dobra. Nie chcę tutaj kaleczyć niektórych imion i nazwisk, ponieważ no, jest to taka międzynarodowa obsada, więc tutaj się nie będę wypowiadał, ale po prostu jak widzicie te twarze, to je kojarzycie. I no, film zapowiada się dobrze, na pewno raczej jako taki dosyć spokojny, być może czasami nawet melancholijny film, ale ja takie lubię, więc z chęcią zobaczę i jeżeli już się do niego dorwę i obejrzę, to zrecenzuję. Tak, to tyle, co mogę zajawić.
Dobrze, dziękuję ci bardzo pięknie.
Wszystko ładnie opowiedziałeś.
Ależ mi się dzisiaj rozmawia, Boże.
Tak.
<laughs>
Szkoda, że nie mogę cię widzieć. <laughs> Byłoby dużo pewnie lepiej, weselej.
Z jaką pasją ja tutaj mówię, gestykuluję, no po prostu wow.
Dzisiaj jest twój dzień po prostu na to. Dobrze.
Mój dzień, dokładnie.
Dobrze. I ja też mam wybrany film. Pokrótce w sumie wybraliśmy go też razem.
Tak, to prawda.
I też wychodzi w piątek. Bo to 19 listopada, tak. 19 listopada jest w piątek.
Mocny piątek.
Mocny piątek. Jest to Pogromcy duchów. Dziedzictwo w polskim tytule.
Ghostbusters!
Tak jest. Oglądałem sobie, jest to oczywiście kontynuacja, nawet jest to tam zawarte w tym, że jest to nawiązanie właśnie do pierwszej i drugiej części. Pierwsza część, nie wiem, w 1976 wyszła? Albo 86? Coś koło tego. <laughs> Ręki sobie nie dam.
10 lat różnicy, ale coś koło tego.
Coś, nie pamiętam. Czytałem jeszcze dzisiaj i ten, będzie mnie to teraz męczyć, to zaraz to naprostuję. Ale jest to bezpośrednie nawiązanie ze względu na to, że postacie, które tam grają, osoby, które tam są w tym filmie, mają być spokrewnione właśnie z tymi osobami z tych pierwszych części.
Dobrze.
Także cieszę się z tego, bo z tego co wiem, to jest jeszcze trzecia część, która tam wyszła w 2016 roku, ale jej nie oglądałem, nawet nie wiedziałem, że jest. Ale z tego co widziałem, to ona tam miała 4,5 chyba z ocen, czyli nie była słaba.
Ja nie wiem, czy to nie była ta część z samymi kobietami.
Tak, to była z kobietami.
No właśnie, tak.
I ona się tam przyjęła, z tego co wiem, dosyć średnio. Czy Pogromcy duchów czym są, raczej powinien każdy kojarzyć, no ale głównie zajmują się tym, że łapią duchy. Mają swoją firmę i muszą uratować świat przed duchami złymi. Dokładnie.
Trochę jak faceci w czerni, tylko że z duchami, a nie kosmitami.
Zamiast kosmitami.
<laughs>
Dokładnie. <laughs> Mam nadzieję, że to będzie zachowanie taki klimat właśnie tych starszych części, bo mam sentyment do tego. Naprawdę fajny, fajne filmy.
No wiesz, z tym bywają problemy, nie? Z tymi kontynuacjami w tych czasach.
Tak, to się psuje, wiem, ale mam nadzieję, że jakiś tam będzie, że jednak tam spodoba mi się na tyle.
Może pójdzie to drogą Jumanji na przykład, które jest, myślę, bardzo dobrze prowadzone jak na nasze czasy.
Tak, bo jest właśnie w Jumanji jest to fajnie zrobione, że mamy grę planszową, a w naszych teraz czasach, że ona się przekształciła właśnie w tą taką komputerową, dokładnie.
Komputerową, taką wirtualną.
Tak, grają tam postacie, między innymi na przykład jest Finn Wolfhard, który między innymi grał w Stranger Things, jak i to.
No, dokładnie.
Nie wiem, czy wiedziałeś? Pewnie tak.
Nie wiedziałem tego. Nie wiedziałem.
Tak. On grał Mike'a w Stranger Things.
A, to ten młody zdolny. Dobrze.
Mhm. Gra na przykład Paul Rudd. On grał Ant-Mana.
O, najseksowniejszy mężczyzna na świecie w tym roku.
<laughs> Dokładnie. Tak? O, właśnie.
<laughs>
W sumie można też o tym wspomnieć, że został właśnie najseksowniejszym mężczyzną ogłoszony roku.
Tak. I naprawdę facet mi imponuje, bo on się kurde nie starzeje. On ciągle wygląda tak samo, naprawdę.
Tak, wygląda bardzo młodo, to prawda.
To jest niesamowite.
On nie grał czasem też w Noc w Muzeum? Też mam takie skojarzenie bardzo.
Oj, powiem ci, nie wiem, no może jakąś mniejszą rolę, ale nie no.
Albo jakiś podobny.
Na pewno w Ant-Manie.
Na pewno w Ant-Manie.
<laughs>
Tutaj sobie ręki nie dam, bo albo ktoś podobny, albo ten, nie pamiętam kto to, bo to już dawno oglądałem.
Tak. On był w wielu takich też filmach, ale czy on był, kurczę, w Nocy Muzeum? No to tutaj mnie zastrzeliłeś, powiem szczerze.
Dobrze, najwyżej to jakoś sprawdzę. Jeśli nie, to przepraszam bardzo. I jedną jeszcze z aktorek, którą tutaj kojarzę, jest Annie Potts. Ona grała Annie, dobrze, Potts. Grała w Młodym Sheldonie, gra. Nadal.
O, no proszę.
Dobrze. No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o polecane filmy. Znaczy polecane, wyczekiwane w tym tygodniu przez nas.
Tak jest. I w ogóle chyba zamykamy w tym podcaście część filmową. I przechodzimy do tej growej teraz.
Tak. Tak.
Tak. Chociaż tak w zasadzie pokrótce, ponieważ, proszę Państwa, zbliżają się nasze gamingowe Oscary, czyli no Game Awards, Game of the Year Awards, jak to się dokładnie nazywa, <laughs> bo zgubiłem nazwę. No w każdym...
Game Awards.
Tak, no właśnie, no właśnie tak mówiłem. No. <laughs> Oczywiście kategorii jest mnóstwo, nie będziemy się przyglądać samym nominacjom, ponieważ no bardzo niedługo mamy już samą galę i dopiero potem sobie ją omówimy. Natomiast to, co ja bym chciał powiedzieć, co mnie zaskoczyło, to chociażby obecność It Takes Two w nominacji do gry roku. Bardzo myślę, taka, rzekłbym, odważna decyzja. No ja wiem, że to jest fajna gierka, ale że aż tak, to się nie spodziewałem. No i obecność Cyberpunka 2077, jednak nadal.
To jest dużym zaskoczeniem.
Co prawda w tych... Tak, ale to też w takich kategoriach, gdzie rzeczywiście można powiedzieć, że no on ma tam jakby, jest to logiczne, tak? Ma rację bytu, bo to nie są chyba te najważniejsze kategorie. To znaczy mamy tam kurczę, jeżeli się nie mylę, to na pewno w grze RPG, w roleplayu jest Cyberpunk nominowany i chyba w muzyce?
O, to tak, to za muzykę mógłbym nawet, tak.
Teraz tak, więc tutaj jak najbardziej zasłużone nominacje. Poza tym nie ma tam jakichś takich wielkich tuzów, no oprócz tych stałych bywalców typu CSGO i tam League of Legends, które są nominowane tam do gry sportowej roku, jak zawsze. Są też nominacje do najbardziej wyczekiwanych gier i tam się robi trochę bardziej ciekawie, ale to już się nad tym pochylimy, jak te nagrody będą rozdane, bo konkurencja jest w miarę równa. No i ciekawe, kto zostanie na przykład esportowcem roku, bo ja stawiam na Simpla osobiście.
Zobaczymy, kto to będzie. Nie mam tam swojego jakiegoś typu.
Tak. No jeszcze chyba z takich dziwniejszych kategorii jest event esportowy roku. I chyba zostały tam wrzucone wszystkie te ważniejsze eventy po prostu <laughs> z tego roku, jakie były. Więc no nie wiem, co tutaj wygra, pewnie LoL, bo LoL ma najfajniejsze te eventy esportowe.
No też mi się tak wydaje, bo CS to się troszeczkę się opuścił, mam wrażenie. Chociaż nie wiem.
No, znaczy poziom samego CS-a chyba się podwyższa, ale nie wiem, czy te eventy są aż tak super. Chociaż w tym roku finał Majora był bardzo dobry.
Nie, to tutaj był, w tym roku był dobry, tak, to można przyznać. To prawda.
Tak. Oglądałem i było fantastycznie. Bardzo dobrze się bawiłem.
Ja tak rzucałem okiem, ale no. <clears throat>
Tak. No więc tak pokrótce tylko wspomnieliśmy w sumie o tych Game Awards.
Więc więcej dowiemy się po prostu, opowiemy, powiemy w następnym tygodniu, we środę. Tak? Tak.
Tak, dokładnie tak.
Dobrze. I to by było chyba na tyle z naszych takich wszystkich, co sobie zaplanowaliśmy.
Dokładnie, jak będziemy robić części, to będziemy gadać krócej. Jest szansa, że Państwo odsłuchają od początku do końca.
Tak.
<laughs>
22 minuty, więc jest to taki naprawdę bardzo szybki przegląd tego, co tutaj mamy.
Nie no, rekord.
A chcieliśmy to nagrać ze względu na tego właśnie Spidermana.
Tak, głównie, no.
I to był nasz główny właśnie temat. I po prostu próbujemy czegoś nowego, żeby wam tu lepiej to umilić. Krócej gadać, a bardziej się skupić na rzeczach, które mamy
Dokładnie. Może uda się zrobić jakieś, że tak powiem, odcinki dedykowane, bo niedługo na pewno zobaczymy Dune, bo cóż, mam nadzieję, że Eternals zobaczymy również, bo wypadałoby.
takie lepsze. Dokładnie.
<laughs>
Wypadałoby i pewnie obejrzymy, bo też mam zamiar iść tak. W ogóle mam ochotę teraz częściej chodzić do kina i jeśli są jakieś, powiedzmy, filmy tutaj w blisko nas na przykład ciekawe w propozycji, no bo ja nie chce mi się jeździć za każdym razem do Wrocławia, no bo nie to jeszcze to jest dosyć, no nie jest to daleko.
Tak, to tym bardziej. No to jest cały trip, nie? No to jest <laughs> jakby...
No ale po prostu jedź tam, bo to musisz sobie już trochę zaplanować większość dnia.
Tak. Dokładnie. To nie jest wyjazd do kina, tylko masz całego tripa praktycznie, który zajmuje pół dnia. Albo nawet dzień, jak się dobrze postarasz.
Dokładnie, a tak to... <laughs> To prawda.
Dobrze, więc Państwu bardzo dziękujemy.
Bardzo.
Tak, <laughs> cieszymy się, że jesteście tutaj z nami, że nas pięknie wspieracie i słyszymy się już w środę.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, trzymajcie się cieplutko. Cześć, cześć wam.
Cześć, cześć.